Wtorek, jedenastego października, Paulina Hopfen, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny w telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. dwadzieścia osiem zarzutów dla piętnastolatka z Gorzowa.
Policjanci po przyjeździe na miejsce znaleźli u piętnastolatka substancje psychotropowe w postaci marihuany.
Czy powróci Młodzieżowa Rada Miasta?
Uczniowie, młodzież, poczuwając się do aktywności obywatelskiej, zainicjowała tę, tę akcję.
To jest rewelacyjny pomysł, szczególnie że zainicjowany przez pierwszoklasistę naszej szkoły.
Sukces małych gorzowiaków w Korei.
Zdobyliśmy drugie miejsce, jest to dla nas ogromny sukces, zwłaszcza że w festiwalu uczestniczyły naprawdę wspaniałe zespoły.
dwadzieścia osiem zarzutów o posiadanie środków odurzających usłyszał uczeń jednego z gorzowskich gimnazjów. Nienaturalne zachowanie piętnastolatka zaniepokoiło pracowników szkoły, którzy poprosili o pomoc policję. Jak się okazało, chłopak posiadał przy sobie susz marihuany, a z niedozwolonymi substancjami miał kontakt już dwa lata wcześniej.
szóstego października dwa tysiące jedenastego roku pracownicy jednej z gorzowskich szkół w Gorzowie Wielkopolskim poprosili policję o ustalenie przyczyn nienaturalnego zachowania jednego z uczniów. Policjanci po przyjeździe na miejsce znaleźli u piętnastolatka substancje psychotropowe w postaci marihuany. Policjanci, wyjaśniając okoliczności tego zdarzenia, ustalili, że młodzieniec nie po raz pierwszy posiadał przy sobie narkotyki. Narkotyki te posiadał łącznie od dwa tysiące dziewiątego roku. Były to jednak nieznaczne ilości, jednak zgodnie z przepisami posiadanie nawet najmniejszej ilości narkotyków jest karane. Efektem pracy policjantów jest przedstawienie piętnastolatkowi dwudziestu ośmiu zarzutów z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Wkrótce materiały sprawy trafią do sądu rodzinnego i nieletnich, który to zdecyduje o zachowaniu piętnastolatka.
Gorzowscy licealiści chcą ponownego powołania Młodzieżowej Rady Miasta. Według nich w mieście jest za mało inicjatyw skierowanych do młodych ludzi. Chcieliby mieć wpływ na sprawy, które ich dotyczą. Podczas spotkania w drugim L O członkowie samorządów szkolnych debatowali nad sensem i możliwościami pracy w Radzie.
Inicjatywa bardzo pozytywna, ponieważ to uczniowie, młodzież, poczuwając się do aktywności obywatelskiej, zainicjowała tę, Tę akcję, żeby od nowa powołać Młodzieżową Radę Miasta. Jest to na pewno krok ku nowym inicjatywom w mieście. Ma to być organ wspomagający Radę Miasta. Oczywiście jak do tego ustosunkują się inne samorządy uczniowskie gorzowskich szkół, za chwilę zobaczymy.
Szukałem od wielu, e, wielu miesięcy takich różnych inicjatyw, jakichś e, akcji, wydarzeń, które by były organizowane przez młodzież i ich naprawdę jest bardzo mało. Zwłaszcza, że jestem osobą aktywną, która działała już w samorządach e, uczniowskich, dlatego zdecydowaliśmy się właśnie na powołanie Młodzieżowej Rady.
To jest rewelacyjny pomysł, szczególnie że zainicjowany przez pierwszoklasistę naszej szkoły. To jest taki, taki nowe, nowe spojrzenie na nasze możliwości i pokazanie, że możemy coś zrobić, zjednoczyć, w sumie to jest zjednoczenie wszystkich szkół, żeby zrobić coś wspólnie i, i to jeszcze na w takiej skali miejskiej, całego, całego Gorzowa.
Co chcielibyście zmienić?
Musimy to ustalić zresztą, tak samo jak prezydium musi wytyczyć sobie jakieś cele do, do swojej działalności, ale na pewno to jest po to, żebyśmy mogli wykazać jakieś nowe inicjatywy w naszym mieście, żeby było coś ciekawszego, coś nowszego, co daje więcej możliwości.
Chcemy pobudz- pobudzić e, młode osoby do aktywności. Chcemy e, ich nauczyć, jak mają być pełnoprawnymi obywatelami e, naszego miasta i nie tylko chodzić na, na wybory, chociaż często się zdarza, że młode osoby nie chodzą na wybory, ani nie angażują się w różne sprawy. Chcemy ich właśnie uczyć i, i e, organizować różne, różne inicjatywy młodzieżowe.
Na samym początku zostaną przedstawione cele Młodzieżowej Rady Miasta. Potem młodzi będą dyskutować, czy warto taką Młodzieżową Radę Miasta powołać. Jeżeli okaże się, że tak, młodzi podpiszą, stworzą list intencyjny, które zostaną złożone na ręce przewodniczącej Rady Miasta.
Drugie miejsce na światowym konkursie tańca w Korei Południowej zajął zespół tańca ludowego Mali Gorzowiacy. Gorzowianie byli jedyną ekipą z Polski, a w batalii pokonali aż dwadzieścia jeden zespołów z całego świata. Zdaniem dyrektora zespołu Krzysztofa Szupiluka to jeden z największych sukcesów trzydziestoletniej historii zespołu.
Wróciliśmy z miejscowości Cheonan. Odbył się tam światowy konkurs tańca folklorystycznego, tańca ludowego. Uczestniczyło tam dwadzieścia dwa zespoły z całego świata. Europa, Azja, Ameryka. Także mali gorzowiacy pokazali tańce narodowe, oberka krakowiaka, tańce łowickie i tańce rzeszowskie. Zdobyliśmy drugie miejsce, jest to dla nas ogromny sukces, zwłaszcza że w festiwalu uczestniczyły naprawdę wspaniałe zespoły.
Byliście jedynymi reprezentantami naszego kraju?
Tak, Polskę reprezentowaliśmy jako jedyny zespół.
Myślę, że godnie zaprezentowaliśmy polski tańce, polski folklor, no i nasze miasto oczywiście i nasz kraj.
Długo się przygotowywaliście do tego konkursu?
Tak, o wyjeździe wiedzieliśmy już rok wcześniej, ale no cały wrzesień poświęciliśmy na przygotowania już z konkretnymi tancerzami, z konkretnym programem, kiedy dowiedzieliśmy się, jakie musimy pokazać programy, także że przygotowaliśmy się cały wrzesień do tego.
Euforia w zespole?
Tak, radość wielka, zwłaszcza że po obejrzeniu wszystkich zespołów wiedzieliśmy, że rywalizacja będzie dość ciężka i naszym marzeniem było, żeby się w ogóle dostać do finału tego konkursu. No, udało nam się dostać do finału, a tym większa radość była, kiedy ogłoszono wyniki, że zdobyliśmy drugie miejsce.
Zebrała więcej głosów niż wicemarszałek województwa Maciej Szykuła i wicekurator Radosław Wróblewski. Bez żadnej kampanii wyborczej, bez drukowania ulotek i plakatów. Koszykarka K S S S E A Z S P W S Z Gorzów w wyborach do parlamentu zgromadziła ponad dziewięćset głosów. Klaudia Trębicka, choć nie myśli jeszcze o politycznej karierze, bardzo cieszy się z tak dużego poparcia.
Ponad dziewięćset głosów, które Klaudia uzyskała w wyborach, to jest na pewno bardzo dobry wynik. No trochę myślę, że tutaj fakt startowania z ugrupowania Ruchu Poparcia Palikota był też decydującym, bo tutaj no widać było, że, że ten, ta formacja zyskuje na takim ogólnym niezadowoleniu społecznym, więc myślę, że gdyby, gdyby to była inna formacja, to, to na pewno byłoby gorzej z uzyskaniem tych wyników. No ale to jeszcze raz pokazuje chyba, że koszykówka w Gorzowie i na terenie naszego województwa jest, jest popularną, więc myślę, że tu skojarzenie było z zawodniczką grającą na parkiecie.
Duże zaskoczenie i powiem, że pozytywne zaskoczenie. Dziękuję przede wszystkim za wszystkie głosy i bardzo mi miło, nie spodziewałam się. No i myślę, że jak na początek to bardzo fajnie. Że na razie bez plakatów wyborczych tyle głosów, może za cztery lata pojawią się jakieś plakaty i coś więcej w tym kierunku.
Chciałbym przestrzec też Klaudię, że polityka to jest sprawa bardzo trudna i, i łaska pańska na pstrym koniu jeździ, to przekonali się o tym nie, nie jedni już politycy z, rzeczywiście z pierwszej ligi. No ale, ale to cieszy, że taka popularność jest właśnie naszej zawodniczki.
Złote medale Mistrzostw Europy w taekwondo zdobyły dwie zawodniczki gorzowskiego klubu K S Dragon. Mistrzyniami są piętnastolatki Kalina Moskaluk i Joanna Socha. Wysokie miejsca na mistrzostwach zajęli także inni podopieczni Rafała Bagińskiego, Dawid Nestorowski i Adam Kulczycki.
Byliśmy na Mistrzostwach Europy w Herdorf, Mistrzostwach Europy w Taekwondo E T F. No i na tych Mistrzostwach Europy moje podopieczne zajęły dwa pierwsze miejsca, wywalczyły tytuł mistrza, mistrzyni Europy, Kalina Moskaluk i Joanna Socha. Oprócz tego jeszcze Dawid Nesterowski, który zajął drugie miejsce na Mistrzostwach Europy, więc jest to dla nas potężny sukces. Niektóre z zawodniczek trenowały po sześć siedem lat, więc zanim, zanim osiągnęły ten sukces, to naprawdę Wiele, wiele potu, tak, trzeba było wylać na sali, żeby móc teraz się cieszyć tymi sukcesami.
Ale chyba nie planujecie spocząć na laurach.
No nie, jak najbardziej nie. No, przed nami są kolejne wyzwania, kolejne zawody. Teraz szykujemy się na eliminację do Mistrzostw Polski i tam też myślę, że się sprawdzą bez żadnego problemu.
Plany na przyszłość, czyli Mistrzostwa Polski, tak?
Teraz Mistrzostwa Polski, w następnym roku Mistrz Puchar Świata znowu, tak, bo już raz byliśmy na Pucharze Świata, tam też odnieśli sukcesy zawodnicy, więc myślę, że cały czas idziemy do przodu, klub się rozwija i, i, i zawodnicy się rozwijają i to mnie cieszy.
Widać, że bardziej młodzi ludzie garną się do sportu?
Bardzo dużo mały, młodych ludzi jest. Naprawdę na dzień dzisiejszy jestem za strasznie pozytywnie zaskoczony tym, że jest tak wiele młodych ludzi, którzy chcą trenować, którzy nie chcą spędzać czasu przed komputerem, a przychodzą po to, żeby, po to, żeby spędzić fajnie czas, no i czegoś się nauczyć, tak, i, a przy okazji popracować nad swoją sprawnością fizyczną.
I w przypadku tych, o których wspomnieliśmy na początku, odnosić sukcesy z biegiem czasu.
Tak, dokładnie, bo to naprawdę, proszę mi wierzyć, to jest naprawdę ciężka praca.
Po informacjach zapraszam na rozmowę przy kawie. W studiu jest już Krzysztof Bąk i jego gość.
Wojewoda Helena Hatka jest już z nami w studio. Pani wojewoda w wyborach parlamentarnych zdobyła mandat senatorski. Za chwilę porozmawiamy po informacjach o tym, o planach, jakie pani wojewoda ma na cztery lata kadencji w Senacie. Zapraszam na rozmowę przy kawie tuż po informacjach.
W dzisiejszych informacjach to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. W imieniu Łukasza Sowińskiego zapraszam jutro o godzinie siedemnastej piętnaście.